Owa jak największa dostępność, jak największych rzesz ludzi, czytelników, odbiorców, czy to studentów, czy kolegów, wszystko jedno kogo, jest przecież największą i satysfakcją i ma największy sens. Jeśli coś napisałem i chciałbym, żeby to inni przeczytali, to mi zależy, żeby tych czytelników było najwięcej, a nie jeżeli mam wydać książkę i książka kosztuje powiedzmy 100 zł, to okaże się, że ona jest nie do kupienia praktycznie przez wielu potencjalnych odbiorców. Wobec tego wydaje mi się, że to jest zresztą w gruncie rzeczy przyszłość nauki i przyszłość może w ogóle piśmiennictwa. Dostęp otwarty, dostępność w internecie i jak najwięcej czytelników. Moja próżność oczywiście i moja chęć zdobycia jak największej sławy na tym stoi, bo jeżeli będzie mój dorobek w sieci, to z całą pewnością, zwłaszcza wśród młodych czytelników, to już nie chodzi mi o to, żeby to nawet zrozumieli albo nawet i nie przeczytali, ale przynajmniej zobaczą. No, zorientują się, że coś jest, więc to będę znany, będę miał nazwisko, ludzie będą czasem nawet dojdą do wniosku, że muszą zacytować. Rozpowszechnianie dorobku w sieci do jak najszerszego grona uczestników jest po prostu zapewnieniem życia temu, co się napisało. Jest to zupełnie dla mnie oczywiste i zrozumiałe. Trzeba sobie uświadomić, że książka opublikowana wyłącznie w postaci papierowej nie tylko, że będzie miała ograniczoną liczbę czytelników, ale zostanie zauważona przez bardzo ograniczoną liczbę potencjalnych czytelników. Książka w sieci to jest zupełnie co innego. No natychmiast właściwie każdy, kto skojarzy, że jest jakiś pan X, który gdzieś tam w nauce pracuje, bo na przykład wejdzie sobie na stronę uczelni czy instytutu, w którym tenże delikwent pracuje i będzie chciał zobaczyć, co on znaczy i co opublikował i znajdzie już nie tylko jego bibliografię, a jego książkę. No to jeszcze nagle się okaże, że ją może przeczyta, a jak nawet nie przeczyta, to zacytuje, więc same korzyści.